Ahoj, dzień dobry, tutaj Justyna z Githagoart i Lucky, który akurat podszedł niespodziewanie i mogę Wam go pokazać, że jest i ma się świetnie. Tak, ale w tutorialu go raczej nie będzie, bo zeżarłby sznurki. Przychodzimy dzisiaj do Was z tutorialem na makramowe serce. Jedyne, czego potrzebujecie, żeby sprawić komuś taki wyjątkowy prezent albo żeby powiesić go na swojej ścianie, to sznurek do makramy. Ja wybrałam Yarn Art Makram Rope 5 mm, ale każdy sznurek do makramy nadaje się do tego typu pracy. Nieważne, czy on się rozczesuje, czy ma rdzeń i się nie rozczesuje. Ważne jest, żeby po prostu był. To jest najważniejsze. Jeżeli wybierzecie sznurek cieńszy, to pamiętajcie, że serduszko będzie po prostu mniejsze. Potrzebujemy też patyk. Patyki zbieramy z ziemi, absolutnie nie łamiemy drzew, żeby je pozyskać, to jest bardzo ważne. Wystarczy się wybrać na spacer i wierzcie mi, każdy park, każdy las dostarczy Wam takie patyki. I potrzebujemy ostre nożyczki, żeby obcinać później i wyrównywać naszą makramkę, kiedy już ją zrobimy. Ok, na początek powiem, że ja ze sznurka 5 mm obcięłam sznurki o długości 1,80 m i ta makrama jest po wyrównaniu takiej długości. Mówię to dlatego, że jeżeli chcecie, żeby makrama była dłuższa, to musicie obciąć sobie dłuższe sznurki. Ok, no to tyle ode mnie. Możemy zacząć zaplatać. Kiedy mamy już te nasze 12 sznurków, możemy je tak delikatnie przeczesać i wyrównać. I zaczynamy nasze plecenie od tego, że zabieramy 4 pierwsze sznurki z lewej i dajemy je do góry i 4 sznurki z prawej i dajemy je do góry. Zostaje nam tych sznurków mniej. I wybieramy sobie wysokość, na której zaczniemy pleść nasze serduszko. Ważne jest, żeby tutaj zostawić trochę przestrzeni i nie zaczynać od samej góry, bo wtedy ta makrama tak jakoś ładniej wygląda, a jeżeli będziecie chcieli jeszcze tutaj coś dodawać, to ona nabierze większej przestrzeni. Także ja sobie zostawiam zazwyczaj tak trochę miejsca od góry, mniej więcej tak, żeby dół był dłuższy. Dół zawsze można potem skrócić, ale myślę, że taka wysokość jest tutaj odpowiednia. I zaczynamy od tego, że bierzemy 4 pierwsze na ten moment sznurki i robimy podstawowy, prosty splot, który już Wam kiedyś pokazywałam w tutorialu.
Dam go w karcie, jak nie zapomnę. Ale pokazuję powolutku, więc myślę, że nawet osoby, które jeszcze nie miały nic do czynienia z makramą, będą wiedziały. Tu jest góra naszego serduszka. I teraz bierzemy 4 sznurki z drugiej strony i patrzymy dokładnie, na której wysokości jest nasz pierwszy supełek. I tam po drugiej stronie robimy drugi. Tutaj musimy mniej więcej patrzeć, mniej więcej, nawet bardzo patrzeć, żeby to było równe, bo inaczej, jeżeli tutaj już zaczniemy krzywo, to serduszko też będzie nierówne. Bardzo ważne jest, żebyście naciągali sznurki, żeby tutaj nie tworzyły się jakieś takie wygibasy <laughs> i żeby wszystko było proste. Jeżeli macie problem na początku z ustaleniem jakiejś odległości, to możecie mierzyć po prostu sobie linijką czy też jakimś metrem krawieckim, ale ja polecam od razu sobie budować taki trochę instynkt w makramie, żeby jednak po prostu umieć to porównać. Ok, teraz zabieramy nasze dwa sznurki, te bliżej splotu, potem dwa kolejne, mamy 4 znowu, i łączymy je tym samym splotem. Tutaj już jest dużo łatwiej, bo mamy naszą górę, więc ona nam zablokuje ten splot i nie musimy się aż tak martwić, że będzie krzywo. Jedyne, co musimy pilnować, to właśnie naprężenia sznurków, żeby były tak samo naprężone. I następnie bierzemy kolejne dwa sznurki i dwa ze środka i robimy dokładnie ten sam splot. Z jednej i z drugiej strony. Ok. I tak samo robimy z drugą stroną. Bierzemy dwa sznureczki z jednej i z tej i robimy splot. Bardzo ważne jest, żeby wyplatać raz jedną, raz drugą stronę, bo w ten sposób będziemy mieli wszystko ładnie równo połączone i serduszko wyjdzie pięknie. Tak. I bierzemy znowu dwa i dwa ze środka. I tak łączymy. Za każdym razem, jak się już domyśliliście na początku, dodajemy kolejne dwa sznurki. I naciągamy, żeby wszystko równo wychodziło. Sprawdzam, na razie jest równo. Biorę kolejne dwa i łączę z tymi dwoma tutaj.
Teraz biorę kolejne 4, które były obok, te, które wynikają z jednego i z drugiego. I zaplatam. I teraz ostatnie dwa i znowu dwa ze środka. Taka prosta matematyka, 2 plus 2 plus 2. I tu już mamy górę naszego serduszka z jednej strony. I tak samo będzie z drugiej strony. Dobra. Na ten moment wygląda to tak. Już się nam formuje powolutku serduszko. I teraz musimy połączyć to nasze złamane serce w jedno. Dlatego zaczynamy od środka, biorąc dwa sznurki w środku z jednej strony i dwa sznurki z drugiej strony. I robimy ten sam splot. I skoro już tutaj mamy pierwsze połączenie, to lecimy najpierw w jedną stronę, a potem w drugą stronę, oczywiście zabierając po kolei po 4 sznureczki i łącząc je. I tutaj, jak widzicie, zostaną nam dwa, ale nimi nie będziemy się na razie martwić. Zaraz zobaczycie dlaczego. Ok, z jednej strony i to samo robimy z drugiej strony. Możecie, jeżeli boicie się, że pomylicie sznurki, to odwalcie sobie tak jak zawsze te dwa z boku i podzielcie na 4. I wtedy Wam wychodzi, które sznurki możecie zaplatać.
Dobra. Te dwa, które Wam tutaj zostały, po prostu użyjecie do kolejnych splotów. Tym razem będziemy już pleść od tej strony, zabierając znowu 4 sznurki. A supełek będzie się tworzył pod tym ostatnim. I wtedy te sznurki, które nam tutaj wcześniej zostały, bardzo ładnie się tutaj wtapiają i nie odstają nam od pracy. I tak robimy na całej długości, tworząc taki środek naszego serduszka. No i teraz, żeby zwężać nasze serduszko, musimy znowu redukować sznurki i znowu redukujemy je o dwa, doplatając tutaj z każdych stron. Możecie sobie te dwa sznurki od razu zabrać, żebyście się nie pomylili. I pleciemy dalej. Fajnie. I teraz kolejne dwa i dwa. I zwężamy serduszko. I kolejne dwa sznurki z jednej i z drugiej strony. I zaplatamy znowu 4. Te mi już będą tutaj spadać, bo są trochę krótsze. Dobra, tutaj zabieram w tym momencie 4, bo te dwa mi spadły.
I tak je sobie zarzucę, żeby nic Wam nie mylić. Zostały mi jeszcze tutaj dwa do zrobienia. I ostatnie cztery będą wykończeniem. Podniosę tak, żeby było bardziej widać. I co? Zachęceni do zrobienia swoich serduszek? Od razu powiem, że tego typu makramy są bardzo proste, a jednocześnie są fantastycznym prezentem nie tylko na walentynki, Dzień Kobiet, Dzień Mamy i urodziny, ale też na wyjątkowy prezent totalnie bez okazji, po prostu od serduszka, bo takie są najfajniejsze. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do kliknięcia kciuka w górę i skomentowania. Możecie tam też w komentarzach pisać, jaki tutorial chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Możecie też klikać w dzwoneczek i wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Wpadajcie też do mnie na Instagram i na Facebooka, ponieważ tam też się dzieje. A oprócz tego dla niewtajemniczonych mam jeszcze bloga, na którym opisuję różne rękodzielnicze i okołorękodzielnicze tematy, ale czasem pojawiają się też przepisy na wegańskie pyszności. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i do zobaczenia w następnym tutorialu.